Witajcie. Z tej strony Piotr sześć trzy dwa trzy, albo no, dobra, witajcie tak w ogóle. <laughs> Jest to szósty odcinek Czołgiem przez świat. Zaczynamy. Yy, gram I S-em. Radzieckim czołgiem ciężkim. Okej. To jest jakby to nagrana powtórka. Mam nadzieję, że będzie jako ta, taką to wyglądać. Nie wiem, jak to będzie. Nie wiem, co za gościu jeszcze I S-em strzela bezsensownie, to ma już tysiąc złotych plecy, bez sensu. Dobra, nieważne. <laughs> Marudzę już. No, jak widzicie, w tym celowniku nie za bardzo mi pokazuje te sekundy, bo to powtórka jest. Ale jedziemy z tym koksem. Hehe. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No, trzydzieści F P S-ów to jakoś tam nie jedziemy, tylko ciekawe, jaka będzie jakość. Mam nadzieję, że dobra. Dobra, nieważne. Jak widzicie, gram na grafice standardowej. No tam ta poprawiona żadnej różnicy nie daje. Bo ta poprawionej ma mniej F P S-ów, więc nie gram na tej poprawionej, bo nic mi to nie daje według mnie. Tutaj S U osiemdziesiąt pięć poszedł na hita. Nie wiem jakim cudem, no ale dobra. Nie będę się czepiać takich szczegółów, ważne, że go rozwaliłem. No. Tutaj wierzę K W trzy, dostał nasz I S. No się zeznął. Gościu, gościu, szkoda gadać. W ogóle nie ulepszony K W jeden. Jest K W jeden wroga, ja w nią strzeliłem. A ją rozwaliłem razem z I S-em. Albo razem z K W jeden, nie wiem, trudno powiedzieć. Po lewej mamy I S-a, tam jest K W trzy. O, srałem, nie było go w ogóle widać, to strzeliłem w I S-a. Ściągnąłem mu gąsienicę. O, sorry. E, mam nadzieję, że nic nie ścięło, bo mi się załączył wygaszacz. Dobra, tutaj go sobie postrzelałem razem z I S-em. Ja mu tam najwięcej zabrałem H P. Ten I S zajął się K W trójką, ja się zająłem I S-em. No, on się akurat zeznął, to nie wiem, co to było. Czy on się teraz zeznął? A ja go dobiłem fajnie, cyk. Okej, teraz K W trzy się wziąłem. Tam też pierwszy strzał był w gąsienicę, bezsensownie. No ale niestety, nie wiem, jakiegoś pecha miałem w tej bitwie na gąsienicę. Mm, cyk. Bez sensu, no ale dobra. Poczekałem, aż mi się naładuje działo. No ja to tam szybko się ładuje, dziesięć sekund, fajnie ten czołg jest. Dostałem od niego jednego strzała, a ja sobie przycelowałem go dolna belka i dostał.
Mhm. Straciłem gąsienicę, tam we mnie jeszcze strzelali. Ja szybko ładowałem i dostałem jeszcze K W trzy. Tam go potem rozwalił ktoś, nie pamiętam kto. O, A R L V trzydzieści dziewięć go rozwalił z góry. Tu M siedem rozwaliłem. Ale oberwałem dużo co. Aż gra się, aż gra się bugowała od tych wrzasków załogi. Dobra, załadowałem gąsienicę, naprawiłem i cofnąłem się do tyłu. No. Aha. Próbowałem te K W jeden. Nie wiem, czy to było moje dać za dziewięćdziesiąt czy nie, ale strzeliłem, chyba za zero było. Potem był K W jeden S, widzicie, przede mną. Ja go tam próbowałem coś mu zrobić, tylko pierwszy strzał, ja już bym go rozwalił, tylko że ten pierwszy strzał był zezem, nie wiem czemu. Zeszło trochę na bok, miałem pecha po prostu. No i załadowałem, na spokojnie go zdjąłem. Tak, na spokojnie sobie. I tak został już, nie wiem, ja strzeliłem. Szagi dostał. Pozdrawiam. E, pięć fragów i tak zakończę tę bitwę, bo tam zostały dwie artylerie. To tam bardzo się nie obronią. No i te sto pięćdziesiąt. O. Nie mieli szans, bo nam tylko trzech rozwalili, więc nie za bitwa. O, podjeżdżam tam tego. Myślę, nastrzelę sobie w niego. Przycelowałem, myślę, najwyżej się zeznę i tam. No, a jednak trafiłem. Aż niemożliwe. Mogłem go rozwalić, no ale... No i takim cudem skończyła się bitwa. No, zwycięsko. Statystyk wam nie pokażę, ale może powiem, było około, jako zwycięstwo pierwszego dnia, około trzy tysiące doświadczenia miałem, a kredytów trzydzieści albo czterdzieści tysięcy. No. Dziękuję za uwagę, zapraszam do następnego odcinka. Nara.